Czasami ludzie śmieją się z tego, że chcemy, żeby Kraków był europejską Doliną Krzemową, ale na pewno mamy obiektywne przesłanki, żeby o tym marzyć.
Technologia to dzisiaj biznes i tak na to patrzymy w Małopolsce. Dobrze wiemy, że innowacje i rozwój nowych technologii to przyszłość naszego regionu. Dlatego tak chętnie wspieramy kreatywnych i zdolnych ludzi. Małopolska potrzebuje nowych pomysłów, więc jeżeli ktoś zastanawia się, gdzie spożytkować swoją energię i kreatywność, odpowiedź jest prosta. Małopolska jest właśnie takim miejscem.
Krakow is a great place to live, so we have people moving from different countries around the world, high income, low income, to be here.
To, że tutaj dopiero się zaczyna wszystko dziać, że ludzie jeszcze nie są wypaleni, tylko to jest wszystko takie świeże, to myślę, że jest nie do przecenienia. I wydaje mi się, że Kraków jest jednym z takich fajniejszych miast w Polsce, jeżeli chodzi o to, ile się dzieje na scenie startupowej.
Wydaje nam się, że to jest najlepsze miejsce, bo a. Klimat sprzyja, jest sympatycznie ciekawy, b. Dużo inicjatyw oddolnych, które już powstało i się rozwijają, też mają duże znaczenie dla rozwoju tego środowiska.
Entrepreneurs, investors, and a great sort of technology community, universities and things like that. So altogether it's very inspiring.
No przede wszystkim sami zobaczcie, jest to świetne miasto. Po drugie są tutaj świetni ludzie, którzy tworzą niesamowite eventy, mnóstwo pasji, świetni startupowcy. Wierzymy, że tu się tworzy taka mekka startupowa, jeżeli chodzi o Polskę, a nawet o ten region Europy, czyli Europę Środkowo-Wschodnią. I chcemy w to community tutaj wejść bardzo mocno, dodać realną wartość, nie być kolejnym inkubatorem, ale kimś, kto się wyróżni na tej scenie i rzeczywiście będzie wspierał tych wszystkich startupowców i biznesy technologiczne.
Pojawia się coraz więcej inicjatyw, które robimy wspólnie. I to myślę, że świadczy o sile całości. No nie jest to ruch może, no ale jest to społeczność zdecydowanie. Wszyscy się znają, a jeżeli się jeszcze nie znają, to się poznają.
Wystarczy tylko przyjść. Jedno, dwa, trzy spotkania, na których się pojawimy. Będziemy mieć nowych znajomych, będziemy mieć osoby, z którymi będziemy mogli zderzyć nasz pomysł w niezwykle przyjaznej atmosferze, ponieważ Startup Community jako takie nie jest nastawione na krytykowanie, nie jest nastawione na to, żeby nam dokopać, bardziej żeby nas wesprzeć.
Czyli chcemy zarówno pracować z tymi startupami, a jednocześnie też pozwalać im korzystać z wiedzy, którą mamy tutaj zgromadzoną w postaci już stacjonujących, że tak powiem, firm. Dlatego to ma być taki przyjazny ekosystem, który będzie też pełen wydarzeń, warsztatów, no, który tym startupom będzie pozwalał szybciej rozwinąć skrzydła.
To jest naszym celem, zwiększyć prawdopodobieństwo sukcesu tych przedsięwzięć, które mogą i mają potencjał taki, żeby stać się przedsięwzięciami znanymi na świecie. I wierzymy bardzo mocno, że one mogą wyjść również stąd, z Krakowa, a z Wawelu.
Now we're seeing lots of startups come out of Poland. And in fact, my son is here in Poland now, and he has his own startup here. He moved here because of the development team was so strong.
Dzisiaj jesteśmy na etapie początkowym, kiedy każdy próbuje tworzyć coś dla siebie, pod siebie, z prywatnych przyczyn, ewentualnie z powodu prywatnych zainteresowań, pasji. Za chwilę wierzymy w to, że to się wszystko połączy.
Że siła Krakowa bierze się z mieszkańców, z ich kreatywności, z ich pomysłów, z ich zaangażowania.
Ja myślę, że to jest najfajniejsza, taka najprężniejsza społeczność w Polsce. Jest naprawdę dobrze.